Tytuł Top Buildera 2025 roku w kategorii produkt zweryfikowany rynkowo uzyskują dwa produkty: MB86N system okienno-drzwiowy i MBSR50N fasada słupowo-ryglowa firmy ALUPROF SA. Nagrody odbierze Marek Rudyk, dyrektor do spraw rozwoju systemów architektonicznych. Zapraszamy serdecznie. Złoty Top Builder dwudziestolecia wędruje do firmy ALUPROF SA, czołowego producenta systemów aluminiowych.
Dzień dobry Państwu. Zawsze się stresuję w takich sytuacjach. Ale cóż, chciałem bardzo serdecznie podziękować w imieniu całego zespołu ALUPROF za to ogromne wyróżnienie. I nie ukrywam, że to, co już gdzieś tam padło wcześniej, znaczy te produkty, które zostały nominowane, one powstały dzięki Państwu, dzięki współpracy z rynkiem, dzięki słuchaniu architektów, producentów i całego rynku. I później po ich powstaniu chcieliście Państwo z nich korzystać. Tak jak na początku było powiedziane, to nie było tak, że ten produkt został użyty tylko raz na obiekcie, tylko tak naprawdę jeżeli się jeździ po całej Polsce, wszędzie można te produkty zobaczyć i za co bardzo serdecznie dziękujemy, no to Państwo to spowodowaliście. Jeszcze raz w imieniu całego zespołu dziękuję i chciałem powiedzieć, że to też motywuje nas do dalszej ciężkiej pracy, żeby powstawały kolejne równie dobre, jak nie lepsze produkty na rynku, z których będą mogli Państwo korzystać.